Witajcie moi drodzy słuchacze na kanale Wymiatacz. Dajcie suba, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz. Jest godzina dwadzieścia po siódmej. Zaczynam spacerek. Tak. Było święto. Dzisiaj matury, więc powodzenia. Tak. Idę do bramy. Batman! Wołam pieska, piesek biegnie. Otwieram bramę. Puszczam pieska, zamykam bramę. Bramę zamknąłem, idę drogą od bramy do drogi do lasu bukowego, do asfaltu. To były ptaszki. Polecam ptaszki, koza, Batmanek. Wcześniejsze filmy wbijajcie, lajkujcie, komentujcie. Piesek węż. No pięknie, to wszystko zielone jest. Słoneczko wstało, świeci. Piesek węż. Tak. Chodź, Batmanku, chodź. Starsza osobniczka śpi. Ja wstałem rano. Ja lubię rano wstać. Jak kto rano wstaje, to Pan Bóg daje. Tak. Piesek znaczy teren. Piesek biegnie. Chodź, Batmanku, chodź. No już dwie minutki, to dzisiaj będzie dłużej, może pięć, może dziesięć. Zobaczymy, jak to wyjdzie i gdzie pójdę. Idę na zawór gazu. Tutaj kilkadziesiąt lat temu robili odwierty, wysadzali ziemię, szukali gazu ziemnego. W latach dziewięćdziesiątych powstał zawór gazu w takim lasku sosnowym. I dlatego teraz tak mówimy, że chodzimy na gaz. Jest tam tabliczka znamionowa. Um, tak, zrobię zdjęcie, to zobaczycie kiedyś. Wiadomo. Chodź, Batmanku, chodź.
Przywołuję pieska gwizddaniem. Piesek biegnie do mnie. Jest ogólna zieloność, jest bardzo już wysoka trawa. Już dmuchawce są z mleczy się zrobiły. Kopię dmuchawca. Rozsiewam dmuchawca jednym kopniakiem. Tak, e, buczki mają pierwsze zielone, jasno-zielone listki. Jest trawa, w trawie takie fajne kwiatki białe rosną. Tu jest miejsce, gdzie właśnie piesek szuka kreta, myszki, nornika. Polecam ten film. Wiem, że wbijacie, wbijajcie dalej. Kozę oczywiście polecam też. Krzysi obiad, Krzysie sałatkę. Ostatnie wspomnienia z kozą krechą oczywiście. Tak. No zobaczymy, jak te matury w tym roku pójdą. Mam nadzieję, że zaliczycie na piątkę. No może ktoś na szóstkę, jak ktoś wybitny jest. Zobaczymy. Sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. Tak. Pewnie się o dziewiątej zaczynają. Także zero stresu, na luzie, wiadomo. Też kiedyś maturę zdawałem i zdałem, więc stać nas na to, żeby zdać tą maturę. Tak. Dzisiaj polski, poziom podstawowy. Wiadomo, lektury będą. Jakieś tam, tam się nie wyznaję za bardzo. Musiałem poczytać, jak to wygląda, wygooglować sobie. Tak. No, jeszcze śpicie pewnie. Tam na ósmą macie. To, to lekcji nie ma, bo matury. No ale w podstawówkach to lekcje są, wiadomo. Tak, w technikach matury, w szkołach branżowych matury, w liceach matury. Tak, na biało dziewczyny ubrane, czarne. Chłopaki w garniaku pod krawatem, wiadomo. Same przystojniaki i piękne dziewczyny, tak. Ja z młodzieży oczywiście. Tak. Idę koło, taki jest po mojej lewej stronie grab z zielonymi liśćmi. Bardzo stare drzewo, ładne. Są graby, buki, dęby. Brzozy są tutaj w lesie. Sosny oczywiście. Świerki duże. A może nie pójdę na gaz, a może na bąkę sobie pójdę, na ławeczce usiądę. Pomyślę sobie, porozmyślam.
Piesek będzie miał co węszyć, zresztą teraz piesek węszy. No Batmanku, co tam jest? Sarenka była ta. O. Pies liże moc sarenki. Jak to pies czasem się w kupie tarza, bo pies lubi śmierdzieć. Chodź Batmanku, chodź. Chodź. Może jakoś e, dzisiaj wierszyk napiszemy i może wam przeczytam e, rozdział mojej książki. Zdradzę tytuł Odwieczna walka. Planuję sto stron napisać. Tak. Niby pierwszy tom napisałem, ale tylko kilka rozdziałów, więc to jest mało. A pamiętnik pisałem, urywki z mojej pustelni, pięćdziesiąt stron. Też mogę wam go czytać. Albo wiersze wam poczytam dzisiaj. Zobaczymy, ale to już w kolejnym słuchowisku oczywiście. Słońce pięknie świeci. Ludzie jadą do pracy na godzinę ósmą. Życie toczy się swoim naturalnym torem. A ja tu mam ciszę i spokój. Pomału sobie żyję. Oczywiście już C S-u gram. Biłem trzydziesty drugi poziom wczoraj, a haker mnie zhakował, miałem sześćdziesiąty ósmy. Byle do pięćdziesiątego dojechać, wtedy podbijam archipelag, ale mam hakera i mi siedzi, nie mogę klejnotów kupować, bo mi blokuje. Siedzi mi na Ubisoftie, na, na Steamie. Jak to haker, tak. Wiadomo, piesek znowu coś zwęszył. Znaczy teren. Chodź, Batmanku, chodź. Próbuję pieska gwizdaniem. Chodź, Batmanku, chodź. Piesek węszy. Chodź, Batmanku, chodź. Chodź. No chodź, chodź. Chodź. To był piesek. Batman. A to już myśliwi kończą polować. Polują w nocy głównie. Mają dwururki, strzelby. Strzelają do sarenek, do dzików, lisów. Wiadomo. No mają tam jakieś okresy ochronne, to jak mają, to wiedzą, że nie mogą strzelać, a jak mogą, to do wybranych zwierząt. Sam sobie wygooglujcie, co będziecie wiedzieli. Ja tam nie mam pojęcia o tym. Jest mój pniaczek rozmyślaczek. Siadam na pniaczku rozmyślaczku. Chodź, Batman. Tak.
Piesek do mnie przyszedł i sobie rozmyślam. Słucham ptaków. Tak. Mm, coś strzelił myśliwy. Wypalił z dwóch rurek, bo to dwururka ma dwa strzały. Tak. Znowu walą. Kończą polowanie myśliwi. Tak. Widzę ogólną zieloność. Ale sosy są zielone cały rok. Tak i tutaj wy, wychodzą młode drzewka. Jest las ogrodzony, posadzony. Trawy wychodzą, wychodzą brzuski młode, dęby, buczki młode. A za sto lat urośnie, to już nas mnie nie będzie. Tak. Hmm. Piesek siedzi, głaszcze pieska po łebku. No, dziesięć minut mamy, także świetnie. Tak. Wsłuchuje się w las, kukułka kuka. I tam inne ptaszki ćwierkolą. To była kukułka. jedenaście minut, całkiem nieźle. Mamy takie drzewo, buk tak jest zwany pisału, pisaurowcem. A taki pisuar ma. Śmieszna taka dziura jest. Tak, można mocz oddać do niej. <laughs> A takie drzewa różne kształty przyjmują przecież. Wiadomo, jak im się gałęzie powcina, to inaczej rosną. Tak. Głaszczę pieska. Piesek grzecznie siedzi.